Hej. Hej, znowu ostrość ze mną nie współpracuje, ale nieważne. Filmik jest robiony na szybko, gdyż no, ostatnio dosyć dużo mam spraw na głowie, ale trudno. Jak dobrze wiecie, albo i nie wiecie, zależy kto ma kiedy zakończenie roku. Ja osobiście miałam zakończenie roku wczoraj, czyli 19 czerwca. I w ogóle jestem z siebie mega dumna, mega się cieszę, bo słuchajcie, dostałam świadectwo z paskiem, uprzedzając wasze wszystkie pytania. Jestem z tego mega szczęśliwa i pozdrawiam nówkę neonówkę. <laughs> Widziałam twój filmik, tak, wiem, że również masz pasek i tobie też bardzo gratuluję, bo no to jest dosyć trudne, a szczególnie w starszych klasach. Wiecie, jak to jest, przybywa więcej przedmiotów, no i trzeba się więcej <laughs> uczyć. W tym roku nie miałam zbytnio czasu na nagrywanie, gdyż no starałam się po prostu o dobre wyniki w nauce. Ale pomimo tego udało mi się jakoś z tego wybrnąć i połączyć te dwie rzeczy. Myślę, że zasłużyłam sobie na pasek i no mega się z tego powodu cieszę. Przepraszam, ale chyba mój pijany sąsiad krzyczy. Może lepiej zamknę okno. Tak lepiej. W najbliższym czasie powinniście się spodziewać shoppingu, także no <laughs> myślę, że jakoś uda mi się zakupić jakieś nowe perełki. No i cóż, jeszcze chciałam Wam udowodnić. O kurczaki. Myślę, że widać pasek. A Wy podzielcie się swoimi doświadczeniami na zakończeniu roku w komentarzu. Ale nie, to jeszcze nie koniec filmu. Chcę Wam opowiedzieć, jak wyszłam na to zakończenie roku, bo było to dosyć nietypowe zakończenie roku. Także zapraszam do posłuchania. A więc wchodzę na halę, bo tam zazwyczaj mamy zakończenie roku.
No i co? Od razu widzę uśmiechnięte twarze. Boże, dlaczego ta ostrość? Moich koleżanek i kolegów, jak i również ludzi, którzy się na mnie gapią. No i oczywiście co czuję? Wielki, pachnący cringe. No ale dobrze. Kurczaki, jak się ciemno zrobiło. Pip. Dobra. Wracając do opowieści. Stoimy tam z pół godziny albo nawet i więcej, ponieważ pani dyrektorka oprócz rozdania pasków musi oczywiście powiedzieć kilka słów, jak uprzejmie nas wykopać z tej szkoły. Także no, pozdrawiam bardzo i fajnie. Także no, po prostu było dosyć niefajnie, nogi mi zdrętwiały, jak się pewnie domyślacie. No okej, dobiegamy do końca filmu, także o, rozjaśniło się. Wypadałoby powiedzieć już papa i tak zrobię. Do zobaczenia!